Witam serdecznie również. Na wstępie bardzo dziękuję za miłą niespodziankę od pana prezydenta. Jestem bardzo mile zaskoczony. Co do e, finału. E, historia wygląda w ten sposób, że my ogłosiliśmy przetarg na tego typu imprezę i e, kluby, które, kluby zgłaszały się z ofertami. E, jako Główna Komisja Sportu Żużlowego wybraliśmy ofertę, którą uznaliśmy za najlepszą. Tą, tą ofertą była oferta klubu z Gniezna. Następnie w poprzedni piątek na zarządzie, na prezydium Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego została ona zaaprobowana przez pozostałych moich kolegów, którzy są w tym zarządzie, również przez prezesa Andrzeja Witkowskiego, prezesa Polskiego Związku Motorowego. W związku z tym finał indywidualny Mistrzostw Świata Juniorów drugi, ponieważ będą cztery, odbędzie się trzynastego sierpnia w Gnieźnie. To tak pokrótce. Oprócz tego kolejne trzy z trzech finałów, które będą, ostatni będzie w Pardubicach, jeden, z Hol, jeden w Holsztet, a czwartego przyznam się szczerze, że nie, nie pamiętam, yy, ciężko mi powiedzieć teraz.